Połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest jak z Rawentowej 7-7 bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki, muzyczka, ach tak, muzyki, muzyczka, jak pięknie nuty połączyły w parę serca dwa, ach tak, połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest jak z Rawentowej 7-7 bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki, muzyczka, ach tak, muzyki, muzyczka, tak by serce na nieśmiertelny czas, ten sam rytm będą grać, bo tak odkryły w sobie magię nut, magiczne przyciąganie. Czy to zakochanie? Powiedzmy, że tak. Przeżyję z nią całe życie, bo muzyka jak zmysły połączyła serce nam. Głaszczesz moją twarz, spoglądasz w oczy me, kochanie, wejdę za ciebie, tak. I ona uśmiechnięta jest, bo nareszcie ukochaną żonę ma. Połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest, jak z Rawentowej 7-7 bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki, muzyczka, ach tak, muzyki, muzyczka, jak pięknie nuty połączyły w parę serca dwa, ach tak, połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest, jak z Rawentowej 7-7 bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki, muzyczka, ach tak, muzyki, muzyczka, tak pełni serce na nieśmiertelny czas, ten sam rytm będą grać, bo tak.
Wiele osób mnie nie doceniało, bo ładnego wyglądu i talentu w muzyce mi brak. Czy ona dostrzegła we mnie mój charakter anioła, nie okładkę. Pokochała moje dobre serce, tak na poważnie. Zmieniła wady me na zalety me i da się kochać, tak. Gdyby każdy miał taką pannę jak Muzyka, lepszy byłby świat. Bo kocham twoje płaskie ciało i choć masz 150 miliardów lat, dla mnie jesteś najmłodsza i tak, bo gdy się kocha kogoś szczerze, wady są tej osoby największą zaletą, to odkryjesz, że tylko ją kochasz, ona jest twoją kobietą. Głaszczesz moją twarz, spoglądasz w oczy me. Kochanie, wejdę za ciebie, tak? I ona uśmiechnięta jest, bo nareszcie ukochaną żonę ma. Połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest. Jak z Rawentowej 7-7, bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki muzyczka, ach tak, muzyki muzyczka. Jak pięknie nuty połączyły w parę serca dwa. Ach tak, połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest. Jak z Rawentowej 7-7, bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki muzyczka, ach tak, muzyki muzyczka. Niech pań serce na nieśmiertelny czas ten sam rytm będą grać, bo tak połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest. Jak z Rawentowej 7-7, bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki muzyczka, ach tak, muzyki muzyczka. Jak pięknie nuty połączyły w parę serca dwa. Ach tak, połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest. Jak z Rawentowej 7-7, bogaczka i żebraczka idą razem przez świat. To muzyki muzyczka, ach tak, muzyki muzyczka. Tak pań serce na nieśmiertelny czas ten sam rytm będą grać, bo tak połączyła nas miłość do muzyki, to pewne jest.